Cześć, nazywam się Martyna Rapp. Kolejny trening z partnerem, Paweł. Zapraszam go dzisiaj do treningu. To mój partner, więc zostajemy w domu, oczywiście razem. Zaczynamy od rozgrzewki. Marsz w miejscu. Dosyć energicznie maszerujemy. Ramiona pracują cały czas. Jeszcze. Przechodzimy do truchtu. Płynne przejścia. Możemy troszkę wolniej na początku. Kolana do przodu. Tak jest. Ramiona cały czas pracują. Skipy A. Jeszcze chwilę. I pięty do pośladków, skip C. Delikatne przeskoki na boki, żeby było wygodniej w miejscu. Ściągamy piętę. Super. Zatrzymać się w rozkroku, łokcie ugięte do siebie i na zewnątrz. Tak jest. Jeszcze zróbmy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i skręty tułowia. Raz w jedną, raz w drugą. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeszcze dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Większy rozkrok i ciężar z nogi na nogę. Na całych stopach oprzyjcie się na udach. I bujamy się, oczywiście nie odrywać pięty. Kolano idzie nad palce u nogi. Własne tempo w razie czego. Teraz będzie typowy trening z partnerem. Cały czas współpracujemy ze sobą, zmieniamy się tylko. Zatrzymajmy kolana ugięte, skrętoskłony z ręką w tył. Tak jest, lekko. Mogą być kolana ugięte. Jak czujesz, że możesz je wyprostować, daj wyprost. Super. I powoli góra. Tak jest. Barki w tył. Jeszcze dziesięć krążeń do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Tak jest. Nadgarstki jeszcze trochę, bo będziemy robić podpory. Tak jest.
Jeszcze w ruchu cały czas, trochę z nogi na nogę. Łokcie w miejscu krążenia do wewnątrz. Super. I na zewnątrz. Niech będzie około dziesięciu. Tak jest. Dobrze. I głowa skręty na boki. Delikatnie. Nie za mocno. Super. Ok. Paweł przechodzi teraz do podporu przodem, a ja będę wykonywać cwał wzdłuż jego ciała. Przesuń się jeszcze trochę, Paweł, o właśnie, do przodu. Cwał, jeszcze troszeczkę jakbyś w lewo się przesunął, poproszę Cię. O, super. I znowu pośladki napięte, tak jest, brzuch. Ja odpięty aż do czubka głowy robię cwał z zejściem w dół razy piętnaście. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nisko na nogach dziesięć, jeszcze raz, dwa, niziutko, trzy, cztery, pięć i zmiana. Tak jest. Paweł nisko na nogach, cwał, a ja trzymam podpór. Podpór możecie trzymać też na przedramionach. Tak, tak. Z zejściem, super. W razie czego można zejść nisko i utrzymać pozycję. Licz sobie do piętnastu, proszę. Ja będę tutaj zagadywać wszystkich, żeby ładnie ćwiczyli. Pamiętajcie, że przy podporze dłonie trzymamy pod barkami. Cały czas deska, pośladki spięte, brzuch napięty. Ile masz, Paweł? Super, poszło. Podpór tyłem. Teraz. A zostaw tę, tę, tę sznurówkę, naprawdę, ona nie będzie do niczego potrzebna. Podpór tyłem. Tak jest. Podpory. Mhm. Trzymamy biodra wysoko. Dłonie, palce skierujcie w kierunku bioder. Tak jest. Ja robię przeskok z zejściem w dół i też piętnaście szesnaście razy, żeby było mniej więcej symetrycznie. Może być też to przejście z zejściem w dół, jak czujecie, że już nie ma siły. Bo robimy wszystko razy trzy serie. Ale oczywiście możecie zmniejszyć ilość powtórzeń, czyli na przykład zrobić po dziesięć razy trzy. My robimy tylko jeden zestaw, żebyście mogli jeszcze dwa razy go powtórzyć. Minimum. Ale do pięciu można.
I nie wiem, ile mam. Liczyłeś? No to chyba szesnaście. Zmiana. Tak jest. I trzymamy podpór, nogi złączone, żeby łatwiej było Pawłowi przejście, z wykrokiem w tył. Wykrok w tył, a jakbyś tą bliższą nogę, odwrotną nogę, bliższą mojej nogi. Tak jest. I wykrok w tył. Widzicie, to wcale nie jest takie proste. O, super. Jeszcze mnie zmęczył, bo trzymam i trzymam ten podpór. Super. Mamy. Tak jest. Ja mocno wypycham biodra do góry, spinam pośladki, napinam uda, oddycham. A Paweł ma już chyba osiem, dziewięć, dobrze, dziesięć i jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, dobrze, piętnaście, zrób jeszcze jeden, żeby było symetrycznie, szesnaście, jest. Wy możecie robić po dziesięć. Następny jest podpór bokiem. Paweł robi podpór bokiem, czyli na łokciu. Mhm, przodem do kamery, jak możesz. Nogi złączone. Trzymasz, trzymasz wysoko ten podpór. Tak, albo nogi złączone, albo górna noga może być z przodu, wtedy jest troszkę łatwiej. Jeżeli jest ciężko, możesz ugiąć kolano i oprzeć się na kolanie. Dobrze? Teraz robimy przysiad, dotykając stóp albo łydki Pawła, czy też partnera i noga wyjście w górę. Hop, damy sobie ręce z tyłu głowy, tak żeby cały czas trzymać proste plecy. Tak, jeżeli chcecie troszkę niższy przysiad, możecie być trochę bliżej, tam gdzie jego uda i dotykać pośladkami nogi. Wyjście w górę, czyli dosyć głęboko. To samo możecie zrobić tyłem, jak chcecie dotknąć uda partnera. Wtedy robimy głębsze zejście w dół, czyli wymuszamy troszkę większy przysiad. Pilnujemy, żeby kolana szły nad palce u nogi, plecy były mocno wyprostowane. Chyba szesnaście. Pawłowi policzymy już. Zmiana. Możesz, Paweł, tyłem do mnie zrobić, wtedy możesz spróbować dotykać mojego biodra przy zejściu. Dobra. Przysiad z nogą prostą bok. Przysiad i noga w bok. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. Dobrze. Kolana nad mały palec. Pięć. Tu można się zawsze podeprzeć. Słuchajcie. Sześć. Siedem. I osiem.
dziewięć, dziesięć. Jeszcze trzymaj podpór, trzymaj Martyna, bo już nie mogę. jedenaście i dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, a najlepiej szesnaście, żeby było symetrycznie, bo mamy niesymetryczne ćwiczenia. Zamiana podporu na drugą stronę. Nogi Paweł w tą stronę. Tak jest. I teraz, poczekaj, jeszcze nie podnoś bioder, bo się zmęczysz. Jeżeli macie dużą zgrzewkę wody, użyjcie jej, albo butelkę, albo jakąś piłkę może macie cięższą. Ja mam pięciokilową piłkę. Będę robić tak zwaną tęczę. Przerzucać nad głową i opuszczać na jedną stronę, tak żeby skosy zapracowały barki, ramiona. Trzymasz podpór, Paweł? Nogi złączone, w razie czego ręka Ci pomaga. I uginam kolana przez ten sam przysiad, co poprzedni. Przenoszę piłkę raz na jedną, raz na drugą stronę. Trzy, cztery, pięć. To samo robię ze zgrzewką wody. Może być mała zgrzewka przecież. Czyli małej wody. Zgrzeweczka. Ile mam? dziesięć? jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i zrobię symetrycznie szesnaście. Zmiana. Pięknie. To jest ostatnie nasze ćwiczenie. W razie czego jeszcze raz pokazuję. Dolna noga może być ugięta. Przytrzymaj, Paweł, piłkę. Tak? I podniesione biodra, wtedy to jest łatwiejsza wersja. Ta ręka też może w razie czego pomóc. A ja zrobię trudniejszą. Proszę. I robisz tęczę. Z jednej strony przerzucasz piłkę na drugą. Tak jest. Dwa, trzy, cztery. Starajcie się być na całych stopach. Pięć, sześć. Wydech w górę najlepiej. Siedem. I wydech. Osiem. I wydech. Dziewięć, dziesięć. Jeszcze sześć tylko. I raz. Tak jest. Dwa. Trzy. Musi dotknąć podłogę. Musi. Piłka musi podłogi dotknąć. I ostatni przerzut. Stamtąd zacząłeś. Ok. Super. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Słuchajcie, dziesięć razy, razy trzy serie to jest minimum. Jeżeli robicie po piętnaście, szesnaście, tak jak my, no to minimum dwa. A najlepiej zrobić pięć serii, ok? A my przechodzimy do rozciągania. Także zatrzymajcie film. Zróbcie sobie jeszcze dwie serie i rozciągacie się na koniec z nami. Zapraszam, Paweł, na podłogę.
Tak jest. Przodem do kamery zróbmy ćwiczenie prawa na udo. Nogi szeroko i przysuwamy stopy coraz mocniej, tak żeby rozciągnąć zewnętrzną część uda, pośladek. Jak tam? Dobry trening? Jakby tak jeszcze dwie serie zrobić, to będzie super, co? To by było super, tak mi się wydaje. To była większa zadyszka, powiedział Paweł. No wiecie co? Przecież to wysportowany człowiek jest. Zamieniamy nogę. Druga. I do góry. Rozciągamy pośladek, zewnętrzną część uda. Oddychamy sobie swobodnie. O, brawo. No i my tak codziennie, słuchajcie, my tak codziennie robimy rodzinne treningi, także zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Rozciągniemy tył uda, nogę wyprostujmy prawą pierwszą, lewa bok. Próbujemy sięgnąć do stopy, możesz złapać za łydkę. Tak jest, albo za udę, albo za skarpetkę. Dobrze. Przytrzymaj chwilę skłon. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest napięcie tam z tyłu. Nie będę już mu pomagać. Zamieniamy nogę. Druga. Tak jest. I tak naprawdę nam całe ciało pięknie zapracowało. Dlatego nie możemy spocząć na jednej serii, słuchajcie. Nie róbcie mi tego. Zróbcie jeszcze przynajmniej jedną. Tak jest. I rozciągniemy sami barki, stopy dajmy do siebie, postarajmy się wyprostować plecy za jeden bark, za jedną ramię właściwie przy łokciu i rozciągnąć, oddychamy. Podpory były, wszystko jedno, ale teraz przodem do siebie zrobimy. Zmiana. Dobra. No to co? Dziesiątka. Dobry trening. Zapraszamy na kolejne.